Dla naszych biznesowych partnerów przygotowaliśmy indywidualną ofertę ubezpieczeniową dostosowaną specjalnie do ich potrzeb. W zależności od specyfiki branży, w której funkcjonują, oferujemy ubezpieczenia komunikacyjne, majątkowe, życiowe oraz firmowe. Nasza oferta komunikacyjna w całości zabezpiecza park maszynowy klienta i to niezależnie, czy jest to samochód osobowy, ciężarowy czy wolnobieżny. Zapewniamy ochronę pojazdów leasingowanych, jak i własnościowych firmy. Dbamy o to, aby nasi klienci nie musieli martwić się terminami kończących się polis komunikacyjnych. Przed końcem okresu trwania takiej polisy przesyłamy kalkulację wznowienia wraz z ofertą z innych towarzystw ubezpieczeniowych w celu zapewnienia jak najwyższej jakości przy jednoczesnym minimalizowaniu kosztów. Ubezpieczenia komunikacyjne dla firm to nie tylko obowiązkowe ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej, ale także autokasko lub jego okrojona wersja minikasko, N N W, assistance, także dla pojazdów ciężarowych, ubezpieczenie bagażu, szyb czy opon, O C przewoźnika, ubezpieczenie maszyn budowlanych, czy chociażby ubezpieczenie pojazdów wolnobieżnych. Jeśli chodzi o ubezpieczenia mienia dla firmy, warto wyróżnić tu ubezpieczenie majątku firmy, to jest budynków, lokali, maszyn i urządzeń oraz wyposażenia od zdarzeń losowych. Ubezpieczenie majątku firmy od kradzieży połączonej z włamaniem, rabunku lub aktów wandalizmu. Ubezpieczenie przedmiotów szklanych, szyby okienne, gabloty reklamowe, stoiska sprzedażowe czy też lustra od pęknięcia lub stłuczenia. Ubezpieczenie sprzętu elektronicznego od wszystkich ryzyk, na przykład upadku laptopa lub utraty danych z dysku. O tym, jak dana firma będzie funkcjonować oraz jak będą odbierać ją kontrahenci, decydują jej pracownicy. Często w małych i średnich firmach są oni traktowani niemal jak członkowie rodziny, dlatego tak ważne jest prawidłowe zadbanie o ich zdrowie i bezpieczeństwo. Wychodząc naprzeciw potrzebom firm, oferujemy grupowe ubezpieczenia życiowe oraz zdrowotne dla ich pracowników. Nie musisz zatrudniać dziesiątek osób. Ofertę ubezpieczenia grupowego uzyskasz już dla dwóch pracowników. Ceny ubezpieczeń grupowych wyliczane są indywidualnie, decyduje o nich wiele czynników, jednak warto wiedzieć, że koszt takiego ubezpieczenia zaczyna się już od pięćdziesięciu złotych miesięcznie za pracownika w przypadku ubezpieczenia życiowego oraz od osiemdziesięciu dziewięciu złotych w przypadku ubezpieczenia zdrowotnego.
Wśród innych rodzajów ubezpieczeń firmowych możemy wyróżnić ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej firmy, gwarancje kontraktowe, kaucyjne oraz środowiskowe, O C przewoźnika oraz cargo, ubezpieczenie od utraty zysku, ochronę pracowników w delegacji i wiele innych. Dziękujemy za poświęcony nam czas i zapraszamy do kontaktu w celu uzyskania pełnej oferty ubezpieczenia.